Szanowni Państwo, witam wszystkich serdecznie na kolejnej konferencji dziekanów wydziałów artystycznych i pedagogiczno-artystycznych podległych Ministerstwu Nauki i Szkolnictwa Wyższego. Tak jak przyjęliśmy na pierwszym spotkaniu, kiedy zawiązała się konferencja dziekanów, że będziemy co roku spotykać się w innym miejscu, jest mi niezmiernie miło jako gospodarzowi tego obiektu, pięknego Wydziału Pedagogiczno-Artystycznego Uniwersytetu imienia Adama Mickiewicza, że Państwo nie odmówiliście przyjazdu na nasz wydział, do naszej uczelni. Do jednego z trzech najlepszych i największych uniwersytetów w kraju.
Mieszkamy w najpiękniejszym, uważam, mieście w naszym kraju. Oprócz tego, że jest to najstarsze, to jest to miasto, które się wspaniale rozwija. My jako artyści stwierdziliśmy, że możemy wnieść coś znaczącego. Płaszczyzna sztuki jest fantastycznym pokładem twórczości i możliwości aktywizowania środowiska. Jest jednocześnie sposobem na łączenie tego, co jeszcze nie było połączone, tego, co nieodgadnione, co być może nie było dostrzeżone z drugiego brzegu mostu. My na tym moście w Kaliszu chcemy, aby wszelkiego rodzaju możliwości łączenia, konfrontowania sztuki były możliwe. Zauważyliśmy, że edukacja artystyczna się bardzo zmienia. Wszyscy mamy z nią kontakt od wielu lat, niektórzy krócej, niektórzy dłużej, są pedagogami. Wiemy, że jest to bardzo często zaniedbywany obszar, bardzo często niedoceniany, a chcemy, żeby taki nie był. Chcemy dbać o rozwój edukacji artystycznej w Polsce. Chcemy rozwijać możliwości, jakie stwarza, a przede wszystkim chcemy konfrontować swoje myśli, swoje idee, swoje doświadczenia po to, aby coraz więcej robić dla tego obszaru. I taką ideę postawiliśmy sobie jako czołową, podstawową do tego, abyśmy mogli spotykać się właśnie w Kaliszu na przysłowiowym, symbolicznym, metaforycznym moście.
Szanowni Państwo, mam nadzieję, że rzeczywiście ta wystawa, to spotkanie dostarczy wielu wrażeń. Państwo macie taką podwójnie trudną rolę, bo jesteście artystami, ale również pedagogami, a to jest odpowiedzialność, tak? No, jako pedagog też mogę powiedzieć coś na ten temat. Także mam nadzieję, że przy okazji tych spotkań będziecie mogli wiele różnych ważnych tematów poruszyć, no bo stoją tutaj różne takie tematy, które dla Was i dla jako pracowników uczelni są ważne i gdzieś jakoś trzeba pewną przyszłość rysować. A na Państwa barkach niejako spoczywa często przyszłość waszych uczelni i waszych kierunków. Także jeszcze raz życzę miłych wrażeń, owocnych spotkań. No i cóż, uważam wystawę za otwartą. Dziękuję uprzejmie.
My pracujemy w zasadzie na takich krosnach pionowych, ale małych ramach. Do wyposażenia naszej pracowni, no takie już wyprowadzane stamtąd krosny wiedzą, jak wygląda ten. Farbowujemy i chyba jesteśmy jedyną, to nie ma tkania, którego tworzą takie tutaj eksperymenty. I wszystkie osnowy są właśnie na pionie.
Jak również dla studentów arteterapii, a także korzystają. Jednym z zadań jest projektowanie form użytkowych, tworzenie na w arteterapii nie chodzi o efekt twórczy. Ma praca w ramach fakultetu dla Polonii. Ja mam nadzieję, że
No to Andrzej jest
pierwsze jakieś ćwiczenia.
To będzie decydowało w tym końcowym efekcie o jak. Właściwie bym powiedział, że większość pracowników tu przyjmowało tę pracę. No a przez te lata, no to tu się zaczynało, tu profesor Gaworzewski, tu pan doktor Wypych, to jest sala historyczna. Także nazwiemy może z czasem ją jakąś złotą salą, ponieważ no oczywiście te sprawy finansowe, no na to proszę. No może inne propozycje, no żeśmy to robili na zaproszenie.
Myślę, że nie będę Państwu przedłużała i opowiadała, bo wszystko jest widoczne, co jest na ścianach, czym się zajmujemy, jeśli chodzi o pracownię projektowania graficznego. Nie wiem, czy to najlepsze, ale po prostu projektować różne rzeczy, od bardziej użytkowych do faktycznie typowych plakatów. Czy co robię?
Ale tutaj wygląda na to, że nie ma innej drogi, że zawsze.
To jest ręcznie, to chyba wydruk, a to jest zlecone jako.
Kupa sporo rzeczy, prawda? Widzicie, tam jest też
Jesteśmy bardzo otwarci i staramy się jakby tutaj pracę Damiana Kwiatkowskiego, studenta pierwszego roku magisterskiego.
Znaczy, przepraszam,
W pracowni mamy koło naukowe, wszystko jest szablon, to jest cięty, 2-milimetrowa folia, kilka szablony wycinają, to z plotterów nie korzystają.
To jest ręczna praca.
Nie, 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 nie. Gdzieś leży.
Prawa metoda wywieszonej ćwiczenia do tego co najmniej rysunku to jest pierwszy, drugi rok. Jest pracownią rysunku. I wtedy na trzecim roku podobny system przenosimy. Pierwszy i drugi rok jakby może później pracowni nie wydali, żeby tego uniknąć, to jest naszą pracownią, które razem, wspólnie pracowały. To są takie jednak.
Pracownia powstała bardzo dawno, w 2001 roku. Oczywiście nie miała takiego charakteru, ale założył ją pan profesor Andrzej Nawrot. Człowiek, który zawsze uważał, że w Kaliszu jest miejsce na to, żeby kształcić artystów nie tylko w zakresie młodego człowieka. Ponieważ ja jestem absolwentką Akademii Sztuk Pięknych, jestem projektantem, aktywnie dosyć działającym, teraz może mniej, ale to doświadczenie swoje projektowe mam bardzo duże, tak mogę śmiało powiedzieć.
No, powiem, brakuje mi trochę na przykład badanie właściwości, możliwości materii. Tak. I tego ich uczymy. I oni, my nie zwracamy specjalnej uwagi na to, żeby to było perfekcyjnie, technologicznie odszyte. To nie jest naszym celem. Natomiast dobry projektant, osoba, która no, powinna sobie znaleźć jakby tą możliwość współpracy z zespołem ludzi, powinien być przedsiębiorczy, czyli powinien ze swoją wizją i umiejętnością przedstawienia w sposób rysunkowy, malarski dotrzeć do osoby, która mu pomoże to zrealizować według jego wizji. To jest naszym też celem.
I te trzy pracownie łącznie nazywają się właśnie pracownią cyfrowej edycji obrazu. To są prace osób, które nie siedziały wcześniej przy komputerze, przy żadnym profesjonalnym programie, ani przy Illustratorze, ani przy Photoshopie. Odwodzić go od jego własnej koncepcji, czyli jeżeli ktoś czuje barwy określone, to niech to stanie się jego stylem. Miały pół roku do czynienia z Illustratorem i Photoshopem w naszej pracowni. Tematem ekspozycji są lustra. Tam mieli Państwo do czynienia z cyklem.
A teraz najbardziej
Bezpieczeństwo, komfort życia, rozwój nie tylko. Ludzkość się rozwijała.